Cześć, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, co zamówiłam, co przygotowałam dla mojej córki Lili, jeśli chodzi o wyprawkę przedszkolaka, ponieważ moja córcia w tym roku za moment zaczyna przedszkole. Niesamowite, jak to zleciało, także przygotowałam dla niej, wiecie, rzeczy, które były niezbędne do przedszkola, kurtkę, buty, już tak na, wiecie, wrzesień, październik oraz jakieś takie podstawowe ubrania do przedszkola, bo jednak wiem, że wiecie, przemiał tych ubrań będzie o wiele, o wiele większy, szybciej będą się zużywać, więcej będą musiała prać, więc musiałam też niektóre rzeczy dokupić i właśnie Wam je pokażę. Jeśli chodzi w ogóle o listę taką przedszkolną, to my nie mieliśmy jako takiej wyprawki, jakiejś ogromnej listy. Ja raczej pomyślałam sama o tym, co kupić, bo przedszkole tylko u nas miało na liście. Poinformowano mnie, że potrzebuję kocyka, poduszki, ubrań na zmianę i to w sumie tyle. Także <laughs> o resztę domyśliłam się sama gdzieś tam, bazując na doświadczeniu tego, że pracowałam kiedyś w przedszkolu, więc wiem, co się przyda. No i tak właśnie zrobiłam taką swoją małą listę. Ale faktycznie gdzieś tam pielęgnacji żadnej nie trzeba było kupować, chusteczek, czy też, nie wiem, przyborów plastycznych i tak dalej, więc to jest akurat fajne. No i tak, przede wszystkim mamy taki worek, który będzie u Lili w szatni i tutaj będę chciała, żeby miała takie rzeczy na zmianę przede wszystkim, czyli jakieś ubranka, majteczki, wiecie, no chyba tyle. Takie rzeczy po prostu na zmianę, także taki worek będzie u niej wisiał. W szatni worek jest ze smyka w razie czego. A na razie tutaj włożyłam te rzeczy takie niezbędne, które były na tej liście, której nie było przedszkolnej. Czyli tak, pierwsza rzecz to jest taka poduszka. Moja córcia nie śpi od 21 miesiąca swojego życia, więc bardzo wątpię, że będzie spała na 99,99% nie zaśnie. No ale jednak będą dzieci na pewno odpoczywać, bo też panie będą chwilę odpoczywać. Dlatego przygotowałam dla niej poduszeczkę taką najzwyklejszą z Pepco, ona kosztowała około 22 zł, jak dobrze pamiętam 22 zł. Także taka misiowa poduszka, żeby jej było miło pod główkę. A jeśli chodzi o kocyk, wzięłam taki nieduży. No nie sprawdziłam rozmiaru i nie wiem, czy nie będzie za mały, ale jak coś mam mnóstwo koców w domu, więc dam jej inny. A ten zamówiłam z Sinsaya, taki do przykrycia się. Córka nienawidzi być przykryta, więc ja obstawiam, że po prostu ona na nim się położy, przytuli się do poduchy i do misia i to będzie na tyle, jeśli chodzi o jej chwilę odpoczynku. Fajnie, że tam dzieci nie są też zmuszane, żeby odpoczywać, tylko właśnie fajne jest w tej sali to, że ona jest tak podzielona, że ma taką jakby szybę zasuwaną tak jakby szafę i można podzielić tą salę na pół, czy tam wiecie, na 3/4 i zostaje część stolikowa, więc tam dzieci, które nie śpią, mogą sobie coś robić, więc naprawdę fajnie, bo boję się, że będzie panikować, jak ktoś ją zmusi do spania. Jeśli chodzi o kapcie, my zdecydowaliśmy się na kapcie Befado.
Tak, mam dwie pary w ogóle, ale tutaj Wam przyniosłam jedną parę, bo druga jest teoretycznie do domu, ponieważ byłam z Lili u fizjoterapeuty niedawno i tam też pani mi doradziła właśnie te kapcie, ale przede wszystkim to to, żeby tutaj była sztywna piętka, bo wiele osób wybierając kapcie do przedszkola wybiera coś takiego super mięciutkiego. Ja nigdy bym się na takie nie zdecydowała też ze względu na to, że bałabym się, właśnie bazując gdzieś na tym doświadczeniu, że coś spadnie na nóżkę, łatwiej skręcić taką nóżkę, łatwiej się potknąć, coś zaboli bardziej i tak dalej. No takie, wiecie, mięciutkie, takie super mięciutkie jak chmurka, no to tak średnio, nie? I tak dzieci w przedszkolu ściągają kapcie do odpoczynku, czasem do zabawy. Ja pozwalałam dzieciom normalnie ściągać kapcie, kiedy miały na to ochotę, więc to też nie jest tak, że chodzą w nich, wiecie, bite 8 godzin. No ale my zdecydowaliśmy się na takie, bo też właśnie fizjoterapeutka mi doradziła, żeby one miały tutaj dosyć wysoką piętę i dosyć twardą, żeby one właśnie nie były mięciutkie, także trafiliśmy, wybrałam właśnie taki model, mierzyliśmy go stacjonarnie w sklepie i takie też kapciuszki będzie miała na samym początku. Ciekawe, jakie będą trwałe. I tutaj też włożyłam Lili szczotkę do zębów. Kupiłam od razu dwie, bo ta jest do 3 lat, a od 3 kupiłam inną, tak żeby, wiecie, już się po porodzie nie wybierać do Rossmanna i nie szukać, to mamy akurat szczotkę Elmex, Lili ją sobie sama wybrała, także taką. I wzięliśmy też oczywiście pastę do zębów z fluorem, 1000 jednostek. Proszę bardzo, także jest szczotka i pasta. A muszę kubeczek jeszcze tutaj włożyć, o, w razie W. Kubki mamy na dole, bo w domu nie używamy, więc takie kubeczki po prostu włożę z tego, co mam w domu. Teraz mi się przypomniało, dobrze, że tutaj przeglądam z Wami. I moja córcia ma też atopowe zapalenie skóry, nie jakoś tak bardzo mocne i tak dalej. Natomiast płyny do rąk, jak często myję ręce, ją podrażniają, tak jak mieliśmy w domu. I od jakiegoś czasu używamy ziajki i ona się u nas super sprawdza. Mamy ją i u góry, i na dole. Także przygotowałam również do przedszkola. Myślę, że Lili jest na tyle duża, że ona po prostu panią powie, że ona ma swój płyn gdzieś tam postawiony u góry. Myślę, że właśnie, znaczy musi myć właśnie tym, bo inaczej ją podrażni i będzie miała te rączki czerwone i się takie, wiecie, podrażnienie robi. No i tak, także to tyle z takiej listy, którą ona jakby, no, musiała mieć, <laughs> jakby ze świadomością te rzeczy przygotowałam, natomiast tak dodatkowo, no to wiadomo, kurtka, czapka i tak dalej i buty. Jeśli chodzi o buty, ja jej w tym roku wybrałam buty z Lasocki Kids.
Jakiś czas temu na vlogu Wam pokazywałam butki, jakie jej wybrałam, natomiast odesłałam te dwie pary, bo też byliśmy wtedy przed wizytą fizjoterapeuty. Te już kupiłam tak z myślą o tym, co pani właśnie mówiła, poza tym one były tam zniszczone. W ogóle dziwne, że CCC wysyła takie zniszczone buty. Te też zamówiłam online, ale już są w porządku, rozmiar jest idealny. Na czym mi zależało? Przede wszystkim, żeby buty do przedszkola były na rzepy. Ja wiem, że może się wydawać, że co to za problem, że pani podejdzie i zawiąże <laughs> mojemu dziecku buty. Natomiast wiecie, jak tych dzieci jest 20, 25, to naprawdę nie jest łatwe. Oczywiście da się to zrobić, natomiast wiecie, to zajmuje czas, niektóre dzieci się już grzeją, pocą zimą, to jest niewygodne, a jak się zachce siusiu do łazienki z powrotem, to naprawdę robi po prostu niepotrzebną robotę, więc do przedszkola buty na rzepy to jest moim zdaniem must have. Ja najczęściej kupowałam i mamy dotychczas takie jakby na dwa punkty, <laughs> że zaczepienia rzep, bo moja córka ma bardzo chudą tutaj kosteczkę, ale takich nie znalazłam, natomiast te rzepy mają i tak dosyć tutaj blisko góry, więc mam nadzieję, że będzie w porządku. I z zalecenia wybrałam takie, żeby ta piętka była sztywna, mocna i dosyć wysoka, żeby to nie były cieniutkie, króciutkie tenisówki. One się zginają tutaj, natomiast nie ma potrzeby, żeby one się jakoś bardzo zginały w ósemkę, ale to są jakby też, wiecie, nasze zalecenia. Wzięłam też takie, które mają tutaj czubek trochę zadarty, no i mam nadzieję, że trochę je wynosi, jak przyjdzie właśnie jesień, bo na razie wiadomo, będzie biegać w sandałkach. Jeśli chodzi o kurtkę i czapkę, czapeczkę mamy ze Smyka. Najpierw w ogóle kupiłam czapkę, a potem zobaczyłam, że jest do tego komin, więc ma już taki zestaw na chłodniejsze dni. A jeśli chodzi o kurtkę, kurtkę mamy z Sinsaya, wzięłam już w rozmiarze 104, muszę jeszcze odpiąć ten, taką w Minnie Mouse, bardzo podobno miała jeszcze, wiecie, teraz jesienią zeszłą i zresztą ta 98 dalej jest dobra, więc najwyżej będzie miała dwie na zmianę. Mam jeszcze dla niej taką wiatróweczkę, ale nie przyniosłam jej teraz, w sumie zapomniałam o niej, z H&M, bo taka wiatrówka też się przyda. Mamy właściwie dwie, jedna zostanie w przedszkolu, taka właśnie wiatrówka, kurtka przeciwdeszczowa, żeby zawsze była, a ta będzie taka dodatkowa, chyba że jeszcze ta z zeszłego <laughs> roku będzie dobra, zobaczymy. No i teraz miks takich ubranek z Sinsaya, które jej kupiłam tak po prostu do noszenia na co dzień. I jakby nie jest to wszystko, co jej kupowałam do przedszkola, bo już jakiś czas temu robiłam różne zakupy, tutaj w Kiku coś dorwałam, tu w Sinsayu, wiecie, w takich tańszych sklepach, żeby tych ubrań nie było szkoda, bo one też się, wiadomo, niszczą. Szybko z nich wyrastamy, no i do przedszkola nie ma co, a mówię, tych ubrań, ten przemiał jest duży, a ja nie zamierzam, wiecie, co drugi dzień prać, chociaż może się tak zdarzyć. Więc tak, bluzę mam tutaj akurat jedną, ale bluz mamy dużo. Kupiłam jedną taką dodatkową, bo bardzo mi się spodobała. Jest to bluza taka w serduszka właśnie z Sinsaya te rzeczy naprawdę nie były drogie, one kosztowały w granicach, no bluza może 25 zł, ale bluzeczki, te co Wam teraz z długim rękawem pokażę, to one były po 9,99 każda i to właściwie tak, każda tyle kosztowała. Także mam tutaj 3 pak bluzek, 3 pak. Więc tak, pierwsza paczka to była taka. Tu mamy taką bluzeczkę z konikiem. Widzicie, taki zwyklak, że po prostu nie było mi szkoda, że coś tam, wiecie, zniszczy, pobrudzi. To jest dziecko, o to chodzi, żeby się brudziło i dobrze bawiło. To trochę wygląda jak piżama i w sumie nie wiem, czy <laughs> zostanie u nas jako piżama. I tutaj jeszcze dobrałam taką bluzeczkę. I tych bluzeczek na długi rękaw mam już dużo, więc ich jakoś tak specjalnie nie dokupowałam, tylko właśnie tak kilka dodatkowych na taką jesień. Wzięłam też dwie bluzki, też za jakieś, wiecie, 7 zł. A naprawdę są bardzo fajne, takie elastyczne, oczywiście bawełniane. Zaraz właśnie czekam, aż nagram ten film, żeby już jej pranie wstawić. Może jeszcze przed porodem uda mi się wyprasować, byłabym zadowolona. Tu chyba moja ulubiona bluzeczka, fajna jest taka w kropeczki. I kupiłam jej dwie sukienki, też takie do przedszkola, do domu trochę. Pierwsza w takie kropeczki, w grochy, a druga w serca, moje ulubione. O Jezu, jak ja się już męczę, ręce mnie, słuchajcie, bolą, jak wam tutaj macham tymi ubraniami. I o, aha, jeszcze tutaj wzięłam jej takie zwykłe rajstopy, które właśnie będą pasowały, myślę, że do tych sukienek, tak do przedszkola. I czteropak albo pięciopak, ale <laughs> widzę, że mam tutaj cztery, więc jednak gdzieś się zapodziały takich zwykłych leginsów. One naprawdę są spoko, my naprawdę mamy dużo ubrań z Sinsaya i ja jakby nie narzekam na ich jakość. Bardzo dużo ubrań będzie teraz dla siostry. Nie wiem, jak te przedszkolne ubrania, no bo wiecie, jednak kolana będą się wycierały i tak dalej. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie po prostu w praktyce. Z H&M-u też mamy dużo rzeczy i też się niszczą, więc no, takie spodnie uwielbiam, bo niby są czarne, czyli mniej widać tak brud, ale mają kolorowe kropeczki i do wielu rzeczy będą pasowały, więc uwielbiam takie właśnie kropeczki rzeczy. A zapomniałam Wam pokazać, że zamówiłam jeszcze taką pieczątkę dla Lili, żeby jej opieczątkować, że tak powiem, ubranka. Także tutaj jest jej imię i nazwisko. No nie powiem Wam, jak się sprawdza, bo jeszcze nie wiem, ale pewnie gdzieś tam na Instagramie dam Wam znać. No była bardzo polecana na forach dla mam, a ona jest w ogóle z AliExpressu. I hurra, film nagrany, mega się <laughs> naprawdę cieszę. Aż mi ulżyło, że będę mogła to szybko jeszcze sobie właśnie wyprać. Słoneczko świeci, więc mam nadzieję, że mi szybko wyschnie. Dajcie mi znać, czy wasze dzieci też czeka przygoda z przedszkolem w tym roku. Ja muszę Wam powiedzieć, że jakoś się mocno nie stresuję, może dlatego, że wiecie, tu druga córcia zaraz przyjdzie i tak naprawdę nie będzie czasu nad tym myśleć, co i jak. No ale moja córa Lili się bardzo cieszy jak na ten moment. Zobaczymy, jak będzie w praktyce. No wiecie, mam też ten komfort, że będę w domu z Młodszą, więc tak naprawdę szybciutko pójdzie do domu, jak tylko będzie chciała. Będę ją szybko odbierała, będzie to takie elastyczne, więc myślę, że czeka nas dobry czas. Oby tylko choróbska nie przyszły do nas zbyt szybko i nie były zbyt mocne, bo jakby tego się boję najbardziej. Ja Wam już dziękuję za oglądanie, subskrybujcie koniecznie kanał, żeby być na bieżąco i do zobaczenia. Pa, pa.